Kluczową inwestycją w tym roku jest budowa przedszkola.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Marianna Szydlik, wójt gminy Dźwierzuty. Dzień dobry, pani wójt.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani wójt, jakimi inwestycjami, przedsięwzięciami, tak ważnymi społecznie możecie się w tym roku pochwalić? Przybyło wam nowych dróg, chodników, nowych świetlic w gminie? Jak ten rok możemy już tak wstępnie podsumowywać?
Panie redaktorze, ogólnie jestem bardzo zadowolona. Taką kluczową inwestycją w tym roku jest budowa przedszkola w miejscowości Orzyny. W gminie, w tej miejscowości jest przedszkole, ale to przedszkole jest w starym budynku. Chcielibyśmy stworzyć w ogóle w, w Orzynach kompleks przedszkole, szkoła, żeby to już było w jednym kompleksie. W, w dalszej perspektywie mamy jeszcze budowę Orlika. Jeżeli oczywiście będą na to środki, jak najbardziej z tych środków skorzystamy i y, będzie to już fajny obiekt taki.
Budowa przedszkola, jeszcze przerwę, możemy podglądać między innymi na pani profilu społecznościowym, jak to rośnie.
Tak.
Widziałem, relacja jest regularnie prowadzona.
Super, jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu tej inwestycji. W perspektywie mamy budowę świetlicy też w tej miejscowości. Dodatkowo takimi naszymi wiodącymi inwestycjami są przede wszystkim inwestycje wodno-kanalizacyjne. Do tej pory udało nam się zmodernizować dwie stacje uzdatniania wody w Orzynach i w, Lauren- w Laurentowie. Pozostało nam jeszcze do zmodernizowania dwie stacje uzdatniania wody w Dźwierzutach i w Targowie.
Niektóre z tych inwestycji, e, prawda, są dofinansy-, dofinansowywane ze środków zewnętrznych, między innymi rządowych. E, no chyba dość sprawnie sobie radzicie z pozyskiwaniem takich środków, prawda? Między innymi tutaj z Polskiego Ładu dość duża, duże pieniądze spłynęły.
Tak, dostaliśmy pieniążki z Polskiego Ładu, z, też z, rządowych, z Rządowego Programu Rozwoju Dróg, z Funduszu Inwestycji Lokalnych, ale też z Funduszu Sprawiedliwości. Tutaj dostaliśmy środki dla ochotniczych straży pożarnych na doposażenie jednostek. Również korzystamy z naszych programów rozwoju obszarów wiejskich i regionalnego programu operacyjnego. W, do tej pory w, Od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na inwestycje gmina wydała czternaście, ponad czternaście milionów. W tym roku mamy już na inwestycje wydane ponad trzy miliony, natomiast w budżecie plany inwestycyjne na ten rok to dziewięć milionów. Mam nadzieję, że część tych, na pewno tych środków zostanie przeniesiona na następny rok, z tego względu, że nie dokończymy zadań zaczętych w tym roku.
O plany jeszcze zapytam w trakcie tej rozmowy, ale chciałbym dopytać o ten dwa tysiące dwudziesty drugi jeszcze rok. Był to taki czas oddechu po tej pandemicznej rzeczywistości. Wy tutaj w gminie również taki oddech złapaliście. Działo się troszeczkę w te wakacje w gminie. Chodzi o, oczywiście o imprezy plenerowe, tak, które, które wcześniej no, musiały z wiadomych względów być przekładane, odwoływane. W tym roku się miały szansę odbyć.
Tak, mieliśmy sporo imprez i tutaj bardzo dziękuję Gminnemu Ośrodkowi Kultury, ale też sołectwom, gdzie też już zaczynali i sołtysi, i rady sołeckie organizować swoje własne imprezy.
Panie wójcie, im mniejsza, im mniejsza gmina, tak tym większe zaangażowanie mieszkańców. Jest w tym trochę prawdy?
Wie pan, ten rok był takim specyficznym rokiem, to co pan powiedział, po tej pandemii troszeczkę mm, widzieliśmy taki zastój, ale mm, jest coraz lepiej.
Przychodzi ten moment, kiedy mogę zapytać o te plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Nie tylko o inwestycje pytam, one są oczywiście ważne, ale, ale generalnie co planujecie, na co stawiacie w przyszłym roku?
W przyszłym roku, to co powiedziałam wcześniej, przede wszystkim chcielibyśmy dalej modernizować stację uzdatniania wody. Chcielibyśmy postawić też na drogi, bo mamy sporo dróg gminnych w złym stanie. I tu systematycznie robione są projekty i jeżeli tylko jest możliwość pozyskania środków na przebudowę, modernizację dróg, zawsze korzystamy z tych środków.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Marianna Szydlik, wójt gminy Dźwierzuty, była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.